Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj materiał z ósemeczki nowej, z nowej linii, z Conceivera, czołgu, który aktualnie jest najlepszy na serwerze, jeżeli chodzi o czołgi drzewkowe. Zadają średnio gracze 1260 uszkodzeń i robią dosyć fajną WN na tej maszynce. Więc dostaliśmy linię, która na każdym tierze, siódemka, ósemka, dziewiątka, dziesiątka jest najlepsza, więc warto to ekspić. Ja pograłem trochę tym na streamie, na dwuperkowej załodze <clears throat> i powiem wam, że troszeczkę pocierpiałem. Dla mnie tutaj jest dosyć dużo minusów, choć win ratio na streamie mieliśmy w granicach 67%, więc dosyć mocno ten czołg wpływa na bitwę, ale zacznijmy sobie może od tego. Mamy tu jeden z najlepszych DPM-ów w grze, jeżeli chodzi o czołgi ósmego tieru. I sam czołg teoretycznie dzięki tej salwie można nim fajnie nastrzelać, ale moje osobiste zdanie jest takie, jeżeli ta siódemka CHOOPER jeszcze była w miarę jeszcze jakaś grywalna na swoim tierze, tutaj robi się strasznie problem ze względu, że to rzuca na dziesiątki. Penetracja na zwykłym pocisku, zobaczcie, 219, penetracja na goldzie 248. Dodając do tego 280 uszkodzeń na strzał na dychach, to nie robiło wrażenia, a niektóre czołgi były wręcz nieprzebijalne. I nasz pancerz, który tutaj teoretycznie istnieje po załadowaniu golda, nawet przez ósemkę on znika. I ten czołg według mnie jest męczący. Teraz taki jeden tip, słuchajcie, co jest bardzo ważne. Jeśli myślicie, że wyekspicie ósemkę, przechodzicie na dziewiątkę, będzie lepiej. Otóż nie będzie lepiej. Musicie nazbierać najpierw ponad 50 tysięcy free expa, żeby na dziewiątce zmienić działo i wtedy dopiero wchodzicie na inny level. Po prostu z piekła wchodzicie do nieba, dziewiątka na tym topowym dziale już wymiata. Jeżeli nie chcecie się męczyć, nazbierajcie sobie te 50 tysięcy i będzie całkiem inna gra jak na tej ósemce. Jeżeli chodzi o tą ósemkę, musimy tutaj zacząć od pancerza ze względu na to, że większość graczy unika tej wieży. Zobaczcie, że dostajemy tutaj przeogromny, niesamowity garnek, gdzie bardzo łatwo się je strzelić. Oczywiście wieża jest mocniejsza jak poziomu siódmego, bo tutaj mamy, zobaczcie, to jest poziom ósmy, mamy poziom siódmy. Jest mocniejsza, jeżeli chodzi o granie na wprost. Więc tutaj jest ten plus i przy pełnym opuszczaniu, jak normalnie zagramy na wieżę, to praktycznie tego garka nie widać, bardzo ciężko się je strzelić i czołg jest dosyć twardy, ale No i tutaj zaczyna się ale, bo sidescrape też teoretycznie istnieje. Nawet jeżeli tutaj mamy penetrację 248, ten czołg wygląda na tej wieży, że jest bardzo mocny. Natomiast porównajmy to sobie z jakimkolwiek TD-kiem, powiedzmy coś, co ma dosyć mocne działo. Hori załaduje golda i już tak różowo nie jest. Więc nawet ósemki na goldzie są w stanie przebić przy pełnym opuszczaniu. A jeżeli zagramy normalnie na wprost, za jakimś wałem, tutaj mamy taką ogromną tarczę, nie mówiąc o garku, gdzie czołgi nam się wbijają. Sidescrape też przestaje być, bo zobaczcie, że tu mamy takie duże pole do wstrzelenia się, że to jest naprawdę problem. Dlatego mimo wszystko ja ekspiłem go na tej wieży, z tego względu, że nie mam takiego garka. Tutaj tam no, dach mi wchodziło. No jeżeli, bo, ale Hori ma działo okrętowe, więc to jest całkiem co innego. Zobaczcie, że przy pełnym opuszczaniu wygląda to dużo lepiej. Granie na wprost, granie za wałami. Jeżeli ktoś wie, że wchodzi mu tutaj z penetracją 260 i pod wieżę, to będzie nas przebijał, ale już tak mi się wydaje, że granie na tej wieży jest lepsze ze względu na to, że nie mamy tego ogromnego garka, bo rzadko tak naprawdę możemy zagrać na to opuszczanie. Dużo jest map takich, że stoimy za wałem, czy na mieście, czy na sidescrapie, a sidescrapa tak naprawdę nie ma. Więc jeżeli ktoś nie załaduje golda, też ciężko będzie mu się tu strzelić. To jest czołg. Raz się wychylamy, dingniemy, drugi raz już jest ładowany gold i tutaj niestety nam wsadzają. To samo dotyczy też sidescrapa. Jeżeli ktoś gra bez golda, no to wtedy sobie pogramy fajnie na side i postrzelamy, ale to rzuca na dychy, to rzuca na dziewiątki, penetracje już są kosmiczne, a tutaj tak dużo hapeków nie mamy. Jeśli chodzi o statystyki, no to powiem wam tak, mobilność jest tragiczna, więc tutaj zawsze ładujemy jakikolwiek rodzaj turba, czyli ja akurat jestem zwolennikiem tego eksperymentalnego, żeby zmniejszyć te rozrzuty, bo mamy tutaj te rozrzuty w ruchy i na przykład chcemy się wychylić z jakiegoś węglarka, wyjechać z narożnika, oddać szybką salwę i się cofnąć, to przez te rozrzuty dużo nie trafiamy, więc poza tym, że sam rozrzut jest ogromny, ponad jeden, więc to jest problematyczne, dlatego jak najbardziej ja bym polecał to eksperymentalne turbo, żeby troszeczkę zmniejszyć te rozrzuty. Dodatkowo, bo tutaj naprawdę testowałem wiele rodzajów wyposażenia i docelowo chyba skończyłem na zmniejszonym kółku, żeby zmniejszyć ten rozrzut, bo to było irytujące i albo wentylacja, albo hapeki, albo stabilizator, bo na stabie też grałem i wtedy te rozrzuty, snapy były dużo, dużo lepsze. To był taki zestaw, na którym ja docelowo grałem, ale tutaj też można dać i hapeki, i wentylację, to nie będzie źle.
Ulepszenia polowe, to tak jak mówiłem w wcześniejszych moich filmach, jeśli mamy perk na jazdę, to wtedy wybieramy prawą stronę. Zawsze zmniejszamy okrąg celowania i ten czołg jest ślepy, to jest druga niesamowita wada. Uda nam się pchnąć przepychacz, wyjeżdżamy na otwartą przestrzeń, to rzuca ósemki, dziewiątki, dziesiątki, które mają pełny zasięg widzenia. My jesteśmy świeceni, bici i karani, a dużo było takich bitew, że fajne były rozegrane przepychacze, wyjazd na teren otwarty, próba przejazdu i schodzimy, wracamy do garażu, więc to jest minus 1650 HP. Przy rzutach na dziesiątki, no to zdarzały się one-shoty, przeważnie na 2-3 strzały. Jesteśmy w garażu, jak tylko jeden mały popełnimy błąd. Czas celowania, no w miarę 21, rozrzut 0,31, wolne pociski, dlatego jeśli tak jak ja grałem na dwóch perkach na nim, żeby sprawdzić, czy będzie <laughs> przyjemnie, a nie było, to polecam zagranie tego full golda. Mamy troszkę szybsze pociski, troszeczkę więcej penetracji, a perk intuicja, który się przydaje, bo tutaj haeki są słabe, 47 mm, tylko 350 uszkodzeń. Można zamienić sobie na jakąś inną załogę. I teraz tak, braterstwo, tutaj jest czołg ślepy, więc musimy mieć to wszystko, co daje nam, zmniejsza nam rozrzuty i zwiększa zasięg widzenia, więc to jest podstawa, łącznie z braterstwem broni. Naprawa, no bo wiadomo, złapią nas na permie, to nas wypompują. No i dalej, ja już perków nie miałem, natomiast na pewno emergency, na pewno adrenalina, jeśli, no intuicja tutaj akurat nie jest taka ważna, natomiast pada tu często magazyn amunicyjny i często się palimy na tym czołgu, więc tutaj bezpieczne magazynowanie na pewno, close combat, to jest inżynier, czyli prędkość do przodu i do tyłu kilometr. Kontrolne uderzenie raczej nie, bo to jest za wolne. Ja grałem na gaśnicy, na perku na gaszenie, bo ja gram na racjach. Tutaj jeszcze można wrzucić koordynację. No i to jest ten perk off-road driving, który powoduje, że zmniejszają nam się, zwiększają nam się, przepraszam, zmniejszają nam się opory dla gruntu i mamy, zobaczcie, maksymalną efektywną prędkość na każdym rodzaju gruntu, więc tak proponowałbym zrobić slot pod mobilność albo pod siłę ognia. Tutaj oczywiście pod mobilność. Teraz może przejdźmy sobie na dwie fajne bitewki. Mapa Przełęcz i Conceiver w rzucie na dziewiątki. Teraz tak. Phase 1 zabójczy dla nas. E75 zabójcze, 705 prawie, jeżeli na sajdzie stanie prawie nieprzebijalna. WTki nas biją, RHM, Skorpion. Bardzo dużo czołgów, które po załadowaniu Golda im nasza wieża nie istnieje.
Nie gram za wolny pojazd, żeby zraszować mocno tory. Lewej strony jakoś na tej mapie nie lubię, bo tam można się zablokować. I Arta ma tam bardzo fajną wrzutę. Dlatego tutaj jest najlepsza miejscówka na czołgi wieżowe, na którą jadę. Można sobie fajnie postrzelać. Pamiętajcie, że mamy garnek z prawej strony, więc jeśli gramy, staramy się szukać miejscówek, żeby nie było widać tego garka, natomiast ten czołg lepiej by się spisał z tamtej strony, ale zobaczycie, że też trzeba wiedzieć, jak podjeżdżać i jak się kątować. Tutaj mamy fajny peleton, jedzie BZ-ka, jedzie 53TP, z tyłu jeszcze żółwik, więc wsparcie jest. Nie ma już... O, tutaj IS popełnia błąd. Mogłem tutaj załadować dwa działa, ale prawdopodobnie Contradictious mógłby mi wsadzić dwie peski, więc teraz próba dwóch dział. Ach, poleciało za wysoko pudło. 200 uszkodzeń. No i mamy tutaj, zobaczcie, pewnego siebie grającego na wieżę Contradictiousa, Premkę. Przyjmuje raz, 500 uszkodzeń. Mamy tutaj fajnie, żółwik zaraz dojedzie, to tutaj presja będzie. XL shot wchodzi, znowu 288. Za wysoko poleciało. No, mierzy w nas, mierzy w garnek. Chowamy się. AT5 podjeżdża. Poszło po dachu. Ale żółwik raszuje pięknie. Zobaczcie, już się chłopaki gubią, nie wiedzą co robić. Szkoda, że nie weszło. 219. I wchodzi. 1100 uszkodzeń, kill. No i co? Nasi mocno przycisnęli. Żółwik tam skacze, <laughs> zobaczcie. Pudło w garnek. No i trzeba chyba jechać. Tutaj już nic nie zrobimy. Jak na razie strzelanie z pojedynczego działa. Zastanawiam się, czy w prawo, czy w lewo, ale że dużo TD-ków tam kampi, pomyślałem, że lepiej będzie to objechać, będzie bezpieczniej. Mamy Defendera. Przełączam na 2.
Pięknie, 582. Bardzo ładnie weszło. Defender robił skok przez płot, ostateczny. Wrócił do garażu. No i co? 4-3, HP-kowo równo. Widzicie, jak przeciwnik się mocno zatrzymał na tej linii 7-8. Nie mogą pchnąć, jest jak Tiger i 6. Dużo, dużo maszyn tam zostało. My na safe objeżdżamy dookoła. Tu jeszcze sporo tedeków jest. 59 się ulewa. Przeciwnika. Mamy RU. Nie ma RU. Ale T55A zebrało od RHM-a. Zastanawiałem się tutaj, ile pojazdów przeciwnika już się wróciło na obronę. Chodzi ładnie. A my dingamy. 2300. No i jest face. Coś, co boli. No to dwa działa. Przyjmiemy jedną. 623 i jeszcze dingnęliśmy full HP. No już tutaj zastanawiałem się, czy pojedynczo go na gąsce nie łapać, ale strzelił. Można odpalić dwa działa, na spokojnie przymierzyć. Pyk. 449, 3400 uszkodzeń. Bardzo fajny wynik. No i szukamy dwóch ogryzków na górze. Nie ma już golda. RHM. Nie wiem, co on chciał zrobić. Czemu nie strzelił. No i mam T69. Nie wchodzi. Dinga się. Nie wchodzi. Już chciałem pewnie strzał oddać. Przyjąłem jedną. 3700 i teraz to, co wam wcześniej powiedziałem. Mało jest hapeków. A jeżeli są mocne te deki, tutaj postanowiłem zjechać. Nie widziałem nigdzie Skorpiona. Jest arta, zjeżdżam, a Skorpion się przestawił. Tabla, bije mnie bez spota. Jadę go wyświecić. Daje mi drugą. Utek daje mi trzecią i jest garaż.
No niestety, widzicie, jedna chwila. Dobrze rozegrana bitwa. Jeden błąd, ale nie wiedziałem, że tutaj będzie Skorpion. Wydawało mi się, że on nie zostały wszystkie czołgi dole, ale się wrócił. Więc niestety garaż, bitwę przyspieszymy, bo bitwa będzie oczywiście wygrana. Teraz wam się powinny pojawiać screeny końcowe. Przechodzimy na lepszą jeszcze bitewkę. Przechodzimy do miasta, żeby pokazać, jak grać tym czołgiem w mieście. Ruinberg i rzut 7-9. Teoretycznie dobry, ale jedziemy do miasta i tam spotkamy takie czołgi jak Bizonde, Defender, 705, KW3, Black Prince, więc dosyć mocne pancerze. Mamy tutaj dwie Skody, mamy XM-a, w Plutonie oczywiście tutaj z kapitanem. EBR-a też mamy, co ciekawe. Bardzo dobry spotter. I co on robi? I nic nie robi. Ciekawe. No i dobra, podjeżdżamy, spróbujemy coś na wieżę zagrać. Taki wolej. I to, czy to z tyłu. Zobaczcie, 705, Defender. No tutaj wychył, to może być garaż, tak jak w poprzedniej bitwie, więc nie ryzykuję. Trzeba kombinować. Dlatego tego czołgu tak nie lubię. Nie można tak na pewniaka sobie zagrać, wychylić się i oddać strzał. Tutaj jest za dużo luf. Trzeba zmienić pozycję, szukać gdzieś jakiegoś błędu przeciwnika. Nie wiem, co EBR tu robi. Chyba pomylił czołg ciężki. Patrzę, czy mogę przejechać. EBR tutaj chyba na damage przyjechał, ale nie wiem, czy tak będzie fajnie. Jak widzę, że ten Defender, bo tutaj kapitan trzyma fajnie tą górę, to do tego Defendera można by było podjechać mu na plecki i spróbować mu nawet z dwóch dział pociągnąć. Póki kapitan żyje, to wydaje się być dobrym rozwiązaniem. Zobaczcie, ile jest pojazdów w mieście. Wszystko w mieście. Zielone już dawno powinno ruszyć, ale stoi. I tak, przełączamy się. Defender tyłem. Niestety Charioter się wstrzelił. Chowamy się. 594. No, Defender próbuje w nas strzelić. Tylko jeden strzał wszedł w tył. 262, 1100.
No i ładnie zielone ruszyło. Bitwa już wygląda na wygraną. Chyba że dziwię się przeciwnikowi, że nie zaatakował teraz tego miasta. Mógł się tu ulać, mógł nas czyścić, to była jeszcze bitwa, byłaby dla nich dla wygrania. Natomiast przeciwnik, zobaczcie, Charioter wchodzi, 705 tu się na mnie czai. Defendera nie ma. XL nie wchodzi. Charioter tutaj pudło. Wyjedzie? Wyjechał. Wraca do garażu. No i co? Mamy 1600 uszkodzeń, 4-0 już bitwa, przewaga już 7000 apeków. 705 mnie tu trzyma troszeczkę. Kody mocno cisną. Peleton z lasu z zielonego <laughs> dojeżdża. Jakieś próby blindów. Czekam, aż presja będzie z zielonego. Będzie można tutaj sobie fajnie się wychylić i z dwóch dział postrzelać. Widać, że obiekt 705 patrzy na mapę i widzi, że stawia się do obrony. Nie chcę głupio zebrać, czekam. I zebrałem od Cheeto akurat. Uderzenie od 705. 2000 uszkodzeń na zegarze. Jest Cheeto przykampiony. Trafione, ale nie przebite. Patrzę, co 705 robi. Na gąsce ją stawiam. Ten EBR tutaj w mieście czaruje. Chodzi, zobaczcie. 2,5 tysiąca na zegarze. 1000 odbite nawet. 705 dalej się na nas patrzy. Chciałem na gąsce ją postawić, nie wyszło. Na stokowej chyba wieży. To i 705 tutaj coś cuduje. 282. To można było z dwóch dział pociągnąć, powiem wam. Kapitan ją objechał. Ale DPM trzymam. Widzicie, nie wiadomo kto wyjedzie. No i co? 3000.
Takie wam powiem, te bitwy na nim były męczące. Strasznie, strasznie trzeba było uważać, bo jeden wychył, my dajemy strzał za 280, a przyjmujemy, tak jak poprzednio widzieliście, jeden mały błąd i garaż. No i tutaj oczywiście dwa działa. 3600, 568, Bizonte już zjedzony, bitwa wygrana. Powiem tak, tu macie screeny końcowe. Ja osobiście polecę tą linię. Nie są złe czołgi. Dla mnie troszeczkę były męczące, ale dziewiątka oddaje, jak na wymaksowanym dziale, uwierzcie mi, warto robić tą linię, a dycha. Wiecie, co się będzie działo w następnych filmach o tej linii. Dziękuję bardzo, see ya i do następnego.